Dzień dobry. Przyjechałem troszeczkę porównać tu przejazd, bo już mi się ciężko jeździło. No i akurat sobie tak trochę zrobię lustrację sadu. Eee, mamy tutaj sam dół działki. Uszkodzeń bardzo mało. Bardzo mało praktycznie. To, co uszkodzone, to bym mógł powiedzieć, że to jest nic. No i o to chodziło. O to chodziło, żeby tych uszkodzeń było jak najmniej. A zaraz Wam powiem dlaczego. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, dwa przemrożone. I teraz przy takiej ilości zawiązków możemy z tym sadem zrobić co tylko nam się podoba. Dwa razy przerzedzić, trzy razy przerzedzić. Już kwiaty centralne przekwitły. I widać, te na krótszych ogonkach już będą nam odpadać. To nam odpadnie, to już takie też jest, to już takie żółtawe się robi, zostanie ten i ten. I właśnie to jest cały efekt działania algarenu. Zostanie ten, bo jest grubszy, ten już taki i ten, te, te dwa. Te dwa są do wylotu, bo już się żółte robią. Właśnie jeszcze raz y, pojadę algami i niech to zleci. No i potem pójdzie globaryl w maksymalnej dawce i zostawiamy tylko kwiat centralny, żeby był jak najładniejszy towar. Czyli z jednej rozety niech zostaną jedno jabłko, dwa i to wszystko. I to ma być rozstrzelone po całym drzewie z linijką, będzie można chodzić i mierzyć. Także mróz, no dobry i niedobry. Lepiej, żeby go nie było, tylko żebyśmy my nauczyli się stosować tych wszystkich odżywek, umiejętnie to stosować, umiejętnie stosować przerzedzanie i zaczniemy produkować piękny towar, bo po gradzie, po mrozie nigdy nie będzie ładnego towaru, bo zazwyczaj mróz uszkadza kwiaty centralne, gdzie powinny być najładniejsze jabłka i potem z tych już bocznych, przybyszowych kwiatów niestety, ale ładnego towaru nie wyprodukujemy, już trzeba się napracować. Tam już nie ma komór nasiennych, nie ma pestek, inaczej to wapń przyjmuje. A jeżeli po algarenie zostaną nam same centralne, najsilniejsze kwiaty, to resztę możemy zwalić na ziemię poprzez chemiczne i poczekamy na zawiązki dziesięć milimetrów, walimy maksymalną dawkę, reszta niech spadnie, pozostaje po kilka jabłek i mamy piękny towar. Ale znając życie, sadownicy będą odżywiać te drzewa jeszcze wszystkimi odżywkami dostępnymi na rynku, a w tym momencie, jeżeli drzewo jest po takim mrozie, a każdy mróz to jest stres dla drzewa, nie polecałbym dawania żadnych odżywek, żadnych nawozów.
dolistnych, bo to jeszcze powoduje pogłębienie tego stresu, no i te rośliny jeszcze gorzej, jeszcze gorzej będą to przechodzić. No może i lepiej, bo jak zastosujecie za dużo tych odżywek, to drzewo zwali. Po prostu zwali wam te zawiązki i może się okazać, że nic nie będzie. Teraz na dwoje babka wróżyła, bo nie wiadomo, jak to zareaguje. Jak wiecie, bardzo szybko wegetacja ruszyła, nie było dostępnych składników jeszcze w ziemi, ta ziemia była zimna, posiane nawozy były za późno w tym roku, nikt się nie spodziewał takiego pędu wegetacji. No i to może nas uratować, że spóźniliśmy się z wysianiem nawozów, ziemia była zimna, drzewo na głodnego zaczęło kwitnąć i to, co my widzimy, te zawiązki, co wam pokazywałem, mogą być to puste zawiązki i drzewo będzie się bronić i zwali. Zwali i to może pozostać po kilka jabłek. Jeżeli by to wszystko zawiązało, to jesteśmy w czarnej dupie. Będziemy mieć parę milionów ton, bo gdzie z kim nie rozmawiam, to takiego kwitnienia nie było. I to w całej Polsce jest. Mróz występuje tylko pa-, pasami i to, co przemroziło, nie wpłynie w żaden sposób na uszczuplenie naszego plonu. Już tu zakłady się odszczekują, że w tym roku nie dadzą nam, ale oni nie mają nic do powiedzenia, bo jeszcze cały sezon przed nami, jeszcze są grady, jeszcze są, jeszcze mogą być różnego rodzaju mrozy, może to nie zawiązać i, i znów będą płacić po złotówce za przemysł i oby tak się stało, bo nie po to to produkujemy, żebyśmy my za darmo tutaj na kolanach to zbierali i tyle. Dobra, ja uciekam. Na najbliższy czas, chyba jutro, chcę już szarą pleśń zrobić. Ja myślę, że to będzie chorus. Dobra, to wszystko. Pozdrawiam.